Momencie trzy okrążenia do zakończenia wyścigu i zobaczcie!
I widzimy Dawida Zarembę.
Mamy to! Mamy to! Dawid Zaremba wyprzedza Ostapa Andrukha, ale Ostap Andruch, zobacz, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, takim lekkim gestem obracającym głowę spojrzał za siebie, to by oznaczało, że chyba przedramiona są mocno spompowane i chciał zobaczyć, ile ma jeszcze przewagi nad kolejnym zawodnikiem. Jak myślisz, to jest możliwe, czy nie bardzo?
Zdecydowanie to jest jak najbardziej możliwe, jeżeli tutaj nasze przedramiona zostaną zblokowane, tak zwane, my na to potocznie mówimy, zabetonuje nam ręce, czyli po prostu nie będziemy mogli dokładnie trzymać naszej kierownicy.
A tu będziemy mieli, tak, powtórkę upadku.
A tutaj widzimy jakąś powtóreczkę.
To właśnie, proszę, tu po prawej stronie naszego ekranu jeden z zawodników
O, tutaj właśnie wypadł.
na tych dziurach, na kolejnach dojazdowych troszeczkę nie opanował motocykla. Proszę zobaczyć, tutaj zarzuciło w jednej dziurze, zmienił, przeniósł ciężar ciała i niestety.
Tak, tutaj widać, zawodnik troszkę chciał.